Cześć widzowie, widzimy się w ostatnim odcinku z serii o mopsiku. Wiecie, się cieszę, bo będziemy oczywiście robić inne filmy. Się zdecydowałem, że zrobię wam niespodziankę akurat, widzowie. Więc wiecie, tak czy siak, oczywiście dzisiaj zrobię wam coś może fajnego przetestuję. No, a co, w sumie co byście chcieli, widzowie moi? Może pojeździmy sobie, no nie wiem gdzie. No gdzie na lezie, no popatrzcie widzowie. Ja nie wiedziałam, że zaraz, pewnie za kilka lat będą jeszcze budować zamki jeszcze na szpitalach pewnie. Nie wiem, ale widzowie, będzie niespodzianka gdzieś w centrum miasta akurat. Zobaczycie, no może nie idealnie w centrum, ale akurat może będzie. Może ktoś coś zobaczy, jakiś błąd, że gdzie jadę, ale ogólnie może mieć coś z tym związanego. Ten, kto napisze pierwszy w komentarzu, co ja będę robił i co będę robił właśnie, to wtedy on wygrywa, widzowie, ok? Właśnie będzie mógł, na przykład, no nie wiem, jak ma, oczywiście wszystko tam ma, oczywiście Robloxa, czy co właśnie go ma, no to może wystąpić w moim odcinku śmiało. Oczywiście, kto pierwszy zgadnie, bo czekam właśnie na to, kto pierwszy zgadnie, bo sam jestem ciekaw. Ogólnie jedziemy sobie tak po prostu na przyjażdżkę. Dobra, widzowie. Wiem, że wam się pewnie i totalnie nudzi. Totalnie, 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 totalnie. No, ale spójrzmy sobie na to. Patrzcie, jak to wygląda. A miałem wypłacić 500 tysięcy dolarów miałem wypłacić w bankomacie. To nie, widzowie, chyba pamiętaliście. No chyba wam tego nie mówiłem, no ale no teraz to muszę zrobić. Bo ja nie lubię ogólnie karty, gotówkę właśnie uwielbiam. Napiszę mi w komentarzu kto. Hashtag gotówka albo hashtag karta. O, mamy 500 tysięcy, ui. Ło, patrzcie ile dolarów. Normalnie jesteśmy, to możemy kupić za to kolejną chatę. Spoko, wypłaciłem sobie z tego karty. No zaraz, no nie, w ogóle pokażę wam moją pracę. No ale to w następnym odcinku oczywiście, nie że w następnym, ale następnym, następnym. Czyli za ostatni odcinek i właśnie to, ale w ostatnim odcinku się akurat wyjątkowo smutny moment wydarzy. I się na to szykujcie. Pamiętajcie.
Ale oczywiście łapeczka w górę i subiczek. A czemu ta część trzyma pistolet? Ej, dobra. Co to jest? Samolot, autobus szkolny przewraca auto, coś tu dzieje, widzowie. Spójrzcie sobie na to, to są psychopaci. Nie wiem, no, to takie coś widział w Brookhaven, no to oczywiście da mi komentarz. Też w komentarzu oczywiście chcę widzieć tą gotówkę i oczywiście komentarz wypadek. Tak. Żeby było jak najlepiej i wszystko w ogóle się dobrze nam starało. Patrzcie na te lasy, jakie to wszystko piękne. Oczywiście też będą oczywiście różne inne sekrety, ale w mojej pracy to będzie najlepiej się czuć będę. Takie fajne uczucie, takie wilgotne. O, jaki to miliarder! To normalnie, nie wiem. Ultra Gugony. O, jakie Bugatti. Co ci ludzie są tacy bogaci, no. Zazdro. Dobra. My mamy też super dom. Też możemy sobie kupić takie dwa domy za tą kasę. Ten dom kosztował 100 tysięcy. No wiem, przyznaję się, że milion. No ale w sumie za te rachunki oczywiście płaciłem w urzędzie, drugim albo pierwszym. Dobra, widzowie. Idę oczywiście teraz sobie podczas siedzieć sobie tutaj, stanąć na blacie, podziękować Wam za obejrzenie mojego ostatniego filmu. I oczywiście łapeczka w górę, wszystko się przyda, jak najbardziej. Wtedy będę uprzejmy dla Was i oczywiście pamiętajcie, widzowie, więc się żegnamy. Pa, pa.